Cześć kochani. <clears throat> Basia, kanał Bez Makijażu. Moi drodzy, chodzi za mną taki cytat od kilku dni. A Maryja to wszystko zachowywała w swoim sercu. Chodzi dosyć mocno za mną od e, ostatnich paru dni ten cytat. I nosiłam się z tym od bardzo dawna, powiem wam szczerze. Najpierw był pomysł na zmianę nazwy, potem był pomysł na zmianę czegoś tam, aż wreszcie doszłam do punktu, do którego chciałam dojść i nagrałam pierwsze materiały tak, jak chciałam, na temat przemocy. Po raz kolejny, kiedy doszłam do takiego etapu na czymś, co tworzę, pojawiły się twory astralne, które postanowiły mi to utrudnić. I tak jest, słuchajcie, zawsze. Kiedy dochodzę do tego punktu, na którym tak bardzo mi zależy, a, a który jest fundamentem fundacji, pojawiają się w moim życiu takie chochliki, które obracają moją pracę w niwecz. Przed laty popełniłam błąd. Popełniłam wielki błąd, bo swoją pracą, tym co robię, podzieliłam się z kimś. I temu komuś się bardzo podobało, że to robię, a potem zaczęło obracać to przeciwko mnie. I przestałam to robić. Przestałam to robić wtedy. Potem była kolejna sytuacja, gdzie ja znowu coś robiłam, pochwaliłam się i przestałam to robić, bo komuś się to nie podobało. <clears throat> I nigdy nie zapomnę tego momentu, kiedy teatr mi sprawiał taką wielką radość. I tak się bardzo dużo działo. I myśmy się jako teatr rozwijali. I wychodziliśmy kompletnie poza ramy naszego nurtu. I na naszą zgubę, kochani, telewizja w samą Wigilię puściła nas na antenie. To był świetny prezent. To był cudowny prezent. Tylko co ja się później nasłuchałam, że ten mój teatr to to, tamto, siamto. Raptem wszyscy mieli coś do powiedzenia. Ale kiedy my tak ciężko pracowaliśmy na ten sukces, to nikt z moich znajomych. No, kłamie, że nikt. Ale na pewno nie ci, którzy krytykowali. Nie, nie, nie wysilili się, żeby przyjść na spektakl, zobaczyć, co my robimy, dlaczego my to robimy, w jaki sposób my to robimy. Nikt, słuchajcie. Nikt nie zadał sobie trudu. Kiedy łaskawie weszłam do ich domów przez telewizor, w głównym wydaniu, wigilijnym, tak zwanym prime time, to raptem wszyscy zaczęli mieć dla mnie dobre rady. Po wielu latach naprawdę rzetelnej pracy. I w tym momencie, moi drodzy, <clears throat> jest podobna sytuacja. Co się dzieje w komentarzach, to widzicie. Łatwo się domyśleć, że to nie jest przypadkowa osoba. To jest człowiek, o którym myślałam, że jest moim przyjacielem. Bardzo go szanowałam, bardzo cię szanuję. Bardzo go lubiłam, bardzo mu ufałam. I był dla mnie kimś naprawdę ważnym. I był taki moment, że naprawdę gotowa byłam na wiele dla tego człowieka. No cóż, rozwiązał się problem, który miałam. Znaczy problem, dylemat. W pewnym momencie, jeszcze zanim zaczęłam czytać te komentarze, pomyślałam sobie, że na tym blogu za dużo wśród oglądających jest moich znajomych. A ja chyba nie chcę, żeby oni znali tę historię, o tym wiedzieli. I chyba mimo wszystko moja fundacja jest dla mnie ważniejsza niż to, w jaki sposób jest postrzegana moja droga do tego sukcesu. Bo że ja że ten sukces osiągnę, że ja wydam tą książkę, że moja praca będzie tym, co ja chcę, żeby była, to jest pewne. Ale to jest pewne w moim sercu, bo temat przemocy i toksycznych relacji rośnie we mnie od bardzo wielu lat. Bardzo wielu lat i myślę, że nawet więcej niż tych siedmiu. I chciałabym, słuchajcie, żeby to, co tu robię, stało się pożywką dla nieżyczliwych mi ludzi. Nie, nie potrzebuję, by wiedzieli, jak widzę ich, co o nich myślę, co myślę o wybranych zachowaniach z ich zachowań. I nie potrzebuję, słuchajcie, oklasków kogokolwiek. Idę do swojego celu, a tym celem jest fundacja. Fundacja na rzecz ludzi, zwłaszcza kobiet, w bardzo trudnych relacjach. Jeśli posługuję się na tym blogu jakimś przykładem, to dlatego, że pasuje on do kontekstu i tego, co chcę powiedzieć. Ale wiecie co?
Różnie jest to odbierane. A mnie się nie chce, słuchajcie, nikomu tłumaczyć i po raz kolejny tracić swojej energii na walkę z kimś. Z kimkolwiek. Tym bardziej nie mam ochoty, żebyście wy byli obrażani z powodu tego, że nie wszyscy moi znajomi umieją powiedzieć mi prosto w oczy, co takiego im zrobiłam, że z przyjaciela stałam się największym wrogiem. Nie wiem. Nie chce mi się wierzyć, żeby przyjaźń rozpadła się przez to, że, że jakiś pan w internecie <clears throat> napisał kilka postów, które polubiłam. I delikatnie rzecz ujmując, bo mój stosunek do tego pana paradoksalnie jest taki sam jak tego znajomego. Myślę sobie, że to nie o to chodzi, no ale każdy powód jest, słuchajcie, dobry, by sobie znaleźć wroga. A ja naprawdę, słuchajcie, nie mam ochoty nikomu nic udowadniać. I chyba nie zawsze chcę, by, by ci, co mają nie wiedzieć, wiedzieli. Także problem się sam rozwiązał. Wśród osób, które zaglądają na tego bloga, jest na przykład smutny pan tramwajarz. Tragiczna postać, o której nie mam dobrego zdania. Wręcz przeciwnie. Popełniłam błąd. Kochani, popełniłam wielki błąd, bo pokazałam tego bloga nie tylko swojej przyjaciółce, ale także paru ludziom, których miałam za przyjaciół. Że moi drodzy, w internecie ja mam kilka blogów na różne tematy. Niewątpliwie, jeżeli chodzi o toksyny, to na bez makijażu jest najwięcej materiałów. Tak samo jak było najwięcej na spiskowniku. A wtedy też się nie poddałam i nie przestałam pisać. Nie chodzi, kochani, o to, żeby się poddawać. Chodzi o to, żeby mądrze dojść do celu, omijając sprytnie przeszkody. Nie wiem, co z tego wyciągniecie. Ale jeśli chcecie znać adres bloga i nowego miejsca, to yy, przygotowałam dla Was jakąś tam ankietę, coś, niespodziankę.
I te osoby, które są tym zainteresowane, skontaktują się ze mną. A ja wybiorę, komu z Was pokażę tą drugą przestrzeń, a komu jest to niepotrzebne. Także tak, problem się rozwiązał z nazwą bloga. Idziemy w inne miejsce. Choć będziemy mówić o podobnych rzeczach. Temat się nie zmienia. I temat się nie zmieni. Tylko nie wszyscy moi znajomi muszą wiedzieć, co o nich myślę. Bo, bo po co? Fundacja jest fundacją, praca jest pracą, a znajomi to znajomi. Na szczęście są tacy, którzy dzwonią, żeby się pośmiać. Bezinteresownie. I tym dwóm panom, którzy mi tak cudownie dzisiaj humor poprawili, ściskam was mocno, chłopaki, e, chciałam bardzo podziękować. Zwłaszcza za to, że kiedy piszę e, albo mówię o toksynach, nigdy nie mam na myśli was dwóch. Zwłaszcza was dwóch. Na szczęście jest w moim życiu parę takich osób. Ale nie wszyscy tacy są. Także lecę w nowe miejsce. Mój drogi przyjacielu, któremu się tak nie podoba, że nagrywam tę rozmowę, mój były przyjacielu, chciałam ci powiedzieć, że ja też bardzo nie lubię tego pana, o którego się tak obraziłeś. I chciałam ci powiedzieć, że już nie będziesz musiał oglądać tych filmów, które tak ci nie pasują. Woli wyjaśnienia. To nie ty jesteś smutnym tramwajarzem. A jeśli ktoś się dowiedział, że malkontent, któremu się nie podoba padający śnieg, to ty. To tylko dlatego, że sam to napisałeś. I rzeczywiście jest coś takiego jak groźby karalne. Jest coś takiego jak podsłuchiwany telefon, jak monitoring. Ale ja tego nie zrobię, mój drogi, bo za bardzo cię kiedyś szanowałam. Po prostu się odetnę, tak jak się zawsze odcinam. Od ludzi, którzy nie są mi życzliwi. Dziwne. Pomyślałam, że możemy się pogodzić. Nie możemy.
Nie możemy. Z bardzo wielu różnych względów. Na pewno dlatego, że tutaj kogoś obraziłeś. To już było niefajne. Niemniej jednak, takim niefajnym osobom chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Kiedyś obiecałam, że im pomogę, gdyby coś się złego stało. I w kwestii pięknie kwitnących kwiatów nigdy cię nie zawiodę. Ty wiesz, o czym ja mówię. W pozostałych sam zdecydowałeś. Także kochani, nowa fryzura, obcięte włosy, nowe miasto i nowa przestrzeń w internecie. I ja się cieszę. I wiecie co? Zawsze tak mówię o obecnej żonie mojego byłego. To była prawdziwa przyjaciółka, bo stanęła między nami i dzięki niej ja dzisiaj jestem wolna. I tak myślę o tych wszystkich ludziach, którzy pchnęli mnie do tego, żeby przestać nagrywać tutaj filmy i przenieść się w taką przestrzeń, w której będę totalnie anonimowa. Bez żadnych znajomych, ani tych życzliwych, ani tych nieżyczliwych. Bez nagrywania pod kogokolwiek. Bo to z tyłu głowy zawsze jest, żeby tam się komuś odnieść. Bez udowadniania komukolwiek czegokolwiek. Kochani, robię to dla siebie. Nie żeby komuś dokopać. Robię to dla siebie. Dla swojej fundacji. A te wszystkie filmiki to są takie mikronarzędzia, żeby się rozkręcić i w właściwym miejscu robić to w właściwy sposób. I myśląc o ostatnich materiałach, które dla Was nagrałam, mam na myśli hmm, przede wszystkim raport niebieskiej linii. Myślę sobie, że to już jest ten etap. Że, że już nie potrzebuję gadać na, na, o wszystkim i o niczym. Tylko konkretnie nagrywać filmy dla fundacji i robić dobre rzeczy. Więc bynajmniej, moi drodzy, się nie poddaję. Wręcz przeciwnie.
Um, napiszcie do mnie maila. Zwłaszcza ty, Matthew. I ja ci tego maila dam. Napisz po prostu, że to ty. Jeszcze się spotkamy. A gdybyśmy się nie spotkali, to ty wiesz, co robić. No dobrze, moi drodzy. Dziś tyle. Nie żegnam się. Po prostu się przenoszę. Gdzieś, gdzie nie ma moich znajomych. Dobrego wieczoru. Pa. Basia, kanał bez makijażu. Oczywiście zostawcie jakiś komentarz, ślad obecności, jeśli się podobało. Jeśli się nie podobało, macie taką łapkę w dół. Zauważyłam, że zaczęliście korzystać. I bardzo mnie to cieszy, bo wielka sława wiąże się z hejtem. Pa!